W kuluarach mówi się o tym, że w połowie przyszłego roku Federacja K S W zorganizuje drugą galę na Stadionie Narodowym. Pierwsza okazała się wielkim sukcesem i aby go powtórzyć, trzeba sprowadzić naprawdę głośne nazwiska, zważywszy na fakt, że na pierwszej gali wystąpiły tak popularne postacie jak Popek i Burneika. Niedawno z emerytury wrócił Mamed Chalidow, jest także Mariusz Pudzianowski. Wydaje się, że na tak duże wydarzenie K S W będzie próbowało ponownie starać się o Marcina Różalskiego. Są to jednak ciągle te same nazwiska. Potrzebna jest świeża krew i nie chodzi tu o freak fight, ale wciąż o znane osoby. Na pierwszej gali na stadionie zadebiutował zawodnik wywodzący się z innego sportu walki, Damian Janikowski. Analogicznie zatem na drugiej mógłby także wystąpić znany reprezentant innego sportu. Chodzi oczywiście o Artura Szpilkę, tym bardziej, że jest nazwisko, które w zestawieniu z nim będzie zarówno ciekawe sportowo, jak i medialnie. Ale o przeciwniku później. Artur po porażkach z Wilderem i Kownackim był już niemal jedną nogą w K S W. Rozpoczął treningi M M A w klubie W C A, prowadził rozmowy z szefami K S W, był gościem na ich galach i nie ukrywał, że w niedalekiej przyszłości bardzo możliwy jest jego debiut w tej federacji. Po kilku przemyśleniach postanowił jednak kontynuować karierę w boksie, pozostając w dobrych relacjach z K S W i nie wykluczając w przyszłości walk dla organizacji. Artur odbudował się dwoma zwycięstwami, po czym zmierzył się z Derrickiem Chisorą, który ciężko znokautował Polaka w drugiej rundzie pojedynku. Niektórzy eksperci sugerowali, że po tej porażce Artur powinien zakończyć karierę, ponieważ nie osiągnie w tym sporcie najwyższych laurów i jednocześnie szkoda niszczyć zdrowie. Niewykluczone więc, że powróci temat walk dla K S W. Gala na Narodowym odbędzie się najprawdopodobniej w połowie przyszłego roku, więc jest jeszcze dużo czasu. Artur jest wciąż gorącym nazwiskiem na rynku bokserskim w Polsce i z pewnością mógłby stoczyć przez ten czas kasową walkę z jakimś polskim pięściarzem, chociażby z Krzysztofem Włodarczykiem, z którym ma konflikt. Może być to szansa dla Szpili na uzyskanie lepszej pozycji negocjacyjnej z K S W. A z kim mógłby zmierzyć się Artur w debiucie w M M A? Oczywiście z Krzysztofem Zimnochem. Zawodnicy od lat są wielkimi wrogami. Po bójce na jednej z konferencji w dwa tysiące trzynastym roku próbowano zestawić ich ze sobą kilka razy, jednak nikomu się to nie udało. Zimnoch przygotowywał się już jakiś czas temu do debiutu w nowej formule. Mówiło się o jego starciu z Kołeckim na jednej z gal Babilonu, więc jeśli chodzi o umiejętności M M A, to mogą być one podobne jak u Szpilki. Wydaje się, że prędzej czy później do pojedynku między tymi pięściarzami musi dojść. A skoro promotorzy bokserscy nic w tym kierunku nie robią, to powinni z tej okazji skorzystać właściciele K S W.
Taką walkę z pewnością zobaczyłoby całe środowisko bokserskie i nie tylko, ponieważ nawet osoby, które nie interesują się zbyt mocno pięściarstwem, słyszały o konflikcie Szpilki z Zimnochem. Przy wysokich zdolnościach promocyjnych właścicieli K S W pewne jest, że ta walka byłaby hitem medialnym. Znając impulsywność Artura, prawdopodobne jest to, że na konferencjach przed galą mogłoby być bardzo ciekawie. Pamiętamy wszyscy, co się stało, gdy Strachu wyzwał do walki Szpilkę. Starcie Artura z Zimnochem byłoby także sportowo ciekawsze od pojedynków typu Burneika kontra Popek i prędzej czy później musi do niego dojść, a gala na Stadionie Narodowym wydaje się na to odpowiednim momentem i miejscem.